Kochani, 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 witamy was.
Jezu, czemu tak wysypany piach jest?
No, Belo kopał, Beko zakopywał tą, albo szukał kości Beluś.
Ojejku. Ojejku.
Kochana, co powiesz?
Jezu, zobaczcie, przyszliśmy do domu.
Przed chwilą właśnie jeszcze.
Dzieci nawet nie powrzucały rzeczy jeszcze.
Nie, bo to najpierw te co trzeba wyjąć.
Jak przyszłaś?
Te rzeczy trzeba wyjąć.
Amelka, no właśnie, wyciągasz z zmywarki.
Ze zmywarki.
Jezu, ale pogoda dzisiaj jest. Jejku, zmokliśmy cali.
Ale chaos u nas, prawda?
Kupiłam truskawki, będziemy ciasto truskawkowe robić.
Mm.
Bo jutro mamy...
Oj.
Wolne.
Przepraszam.
Ale nie na jutro, na sobotę, bo wy na basen jedziecie.
No, my głodni, my nic nie
Ale to w niedzielę.
No już,
Nie, w sobotę.
jedliśmy.
robię obiad, już.
Ja przyszłam, myślałam, że obiad gotowy, a tu nic nie ma.
A przecież nas nie było, Amelka, my dopiero co też wróciliśmy.
No to sobie rozpakuj panierkę i sobie panierkę zjedz.
No, już mama robi.
No taka pogoda.
Jajeczka wstawiła dzisiaj. Dzisiaj robię ten, za dużo wody wlałaś.
Wyszłam od szkoły na jeden gorszy deszcz.
To trzeba było poczekać.
Ja też zmokłam.
Ja nie zmokłam, tata mnie zawiózł.
Amelka, weź, opróżnij mi zmywarkę, Amelko. Ej, proszę.
Ale z powrotem zmokłaś.
Nie, nie podał deszcz.
Dzisiaj ten, robię, akurat mam szczypiorek i będę robiła e, kotlety jajeczne z brokułami.
Pa, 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 pa.
Nie dostałam nigdzie, chciałam kupić czerwoną kapustę. Nie ma nigdzie czerwonej kapusty.
No nie jestem
Więc w piątek muszę zerznąć, bo już nie chce mi się jeździć. Byliśmy w Aldiku i w Penny i nie ma.
Penny. I w netto.
A i w Netto też nie było.
Kurczę, co nas? Wiesz co, my te na te jajka to my na jutro będziemy czekać.
Weź zwiększ. No to zwiększ.
Co?
Na siedem. Jest...
Dobra, na razie więcej.
Nie umiem gotować jajek. Nie dałeś
Dobra.
Wie, wiecie, jak to przepis?
mi żaden przepis. No jajka.
Z, powiedziałem ci, weź garnek, włóż pięć jajek,
Dobra.
No.
zalej wodą
No, bo pięć jajek wystarczy mi, ale na te, na...
na te kotlety.
Na kotleciki, tak.
Ale nie lubię.
Oj, nie lubisz. Ja ostatnio mam chęć na właśnie kotleciki.
I na jajca.
Na jajeczka delikatnie.
Fajna cena jest tych jajek w netto. dwa dwadzieścia dwa, tak?
dwa trzydzieści, no.
Czy dwa trzydzieści?
No.
dwanaście sztuk.
No i masełko nasze kupiliśmy, my je te masełko uwielbiamy. Już mi się tam kończyło. Dobra, Adaś.
No.
Biorę, biorę się za obiadek.
No to się zabieraj.
Poczekaj, wiesz co, ona mi tutaj zmywarkę później zaraz. Ja się tylko, ja się przybiorę, bo nie lubię tak.
Ta, a ty, a ty się przebierz może.
My dopiero co przyszliśmy.
No, a ty się przebierz, ziemniaczki kupiliśmy, zobaczymy zalwika śmierdzące może.
Nie, to nie są śmierdzące, dobre ziemniaczki.
Dobra.
Ej, a gdzie moje chipsy?
Bo w sobotę akurat, wiesz, Nikola,
Nie ma. W, w sklepie
Halo?
Nikola przyjedzie, bo mam, mają jechać na basen.
są.
Waneska, sport ogarnij. Na basen dzieciaki jadą.
Mama, czemu mi chipsów nie kupiliście?
No, wszystkie dzieciaki, Gabi sama zostaje w domu.
Ja jestem w domku w sobotę.
I będzie vloga nagrywać.
Odpo odpoczywam.
Mama, gdzie moje
No i przygotuję obiadek dla dzieci, jak przyjdą z basenu. Ja to lubię basen, ale taki odkryty, nie lubię zakrytego.
Jezu, no to
No ja lubię tak.
A jest, a jest za zimno u nas niestety, to cały weekend y, brzydki jest.
powiemy, żeby tam kopułę otworzyli, będziesz miała otwartą.
Mieliśmy w sobotę gdzieś ruszyć, bo teraz właśnie długi weekend. No ale nie, niestety
No.
Cztery dni wolne.
cały tydzień. No i co z tego, jak cały czas pada i pada i pada. Jak można gdzieś, jak można gdzieś pojechać, to nie
Egal, przyda się wolny dzień trochę.
Mm.
da rady pojechać, bo pada deszcz.
No. Ale, ale Gabi tutaj już mieli, mieli tym, tym mo moździerzem.
Wiesz. No, powiem ci, że ser ze szczypiorkiem się teraz wzięłam trochę. Mmm, jakie pyszne.
Jaki pyszny. Wow, ziemniaki będą.
No nie dla ciebie.
A tutaj co tu bańki latają?
Gdzie?
Na dworzu.
Mmm, chodź Amelka, spróbuj. Czy będzie ci smakowało. Mhm. Dobre, tata. Nie, już dawno nie mieliśmy kotlecików z jajeczek.
No.
Mmm.
Ale będziemy mochlować.
No, nawet tak będziesz mógł sobie zjeść. Tylko nie wiem, czy dodać jeszcze koperek, czy sam szczypiorek. Chyba sam szczypiorek, bo wiem, że też można i koperek dodać.
Szczypiory.
Dodałam dwie łyżki tej, tej bułki. Mi się zdaje, że już chyba nie potrzeba.
Tylko posól jeszcze może.
Nie, nie, bo dałam majonez, wiesz?
Aha.
Dałam majonez, więc z tego zrobię zaraz kuleczki.
No i z tego będą kotleciki jajeczne.
Mmm. Dobra. Mhm.
No, no dobra.
Bardzo, bardzo pyszne. Wszyscy, wszystkie dzieci głodne są. My też, nie?
To, to czekamy na efekt końcowy. No i kochani, jakby mogło nie być, kawka leci. Obiadek się robi.
Wyszło mi sześć kotlecików.
Sześć. O właśnie, jak one wyglądają.
Powinno nam starczyć.
A tutaj zobaczcie, jak się fajnie to na, o, nalewa.
Delikatny. No. Delikatny obiadek. No to jest, powiem ci, że fajne.
Mm.
Delikatny obiadek, do tego brokułki zrobimy, bo nie było kapustki naszej.
No ja wiem.
Ciemnej niestety. <laughs> Mam nadzieję, że w piątek dostaniemy.
A dzisiaj Gabi dostała ode mnie kwiatki.
<laughs> Jakie ładne, seksowne, nie?
Mm.
Słucham?
Mogę tutaj telefon do
Możesz pewnie.
Nie no, tutaj to nie, bo akurat...
Belusiowi, Belusiowi wodę wymieniałeś?
Znaczy no, wymi...
Dzisiaj?
dzisiaj była wymieniona jak był...
Aha. No właśnie, chciałam... Wiesz co, w dużym pokoju tutaj, a.
Tutaj. Nie, tu, tu nie, bo odkurzacz chodzi, on musi do bazy wrócić.
Mm. Ja chciałam powiedzieć, że my dla Belusia wodę wlewamy nie z kranu, tylko przefiltrowaną taką z...
No z, z tego.
Tak jak my pijemy.
Z tego.
No nie dajemy, Beluś pije taką wodę jak, jak my.
Taką jak my. Więc ona, ona jest y, przefiltrowana i, i tutaj o ząbki to my dbamy, dbamy.
Mm. Tak, tak.
Tylko on po prostu nie lubi mycia ząbków.
Mm. Mm.
Znowu.
Ale to i tak musimy termin zrobić i też i oczyścić musimy mu kamień, bo raz w roku oczyszczamy mu na ząbkach kamień.
Ja też chcę.
Mm.
Miał w tamtym roku przed urlopem robione, więc w tym roku już też taka pora jest, gdzie to trzeba zrobić. Ale tam e, był komentarz właśnie w sprawie Belusia, więc e, no my się nie gniewamy, gdzie?
No.
Dobrze.
Nie, każda, każda wiadomość, każda...
Każda uwaga, pewnie cenimy to i...
Zresztą to nikt nie jest Einsteinem.
Mm, ale nie miał on zapalenia dziąsełek, bo my byliśmy w Polsce, ale i tu byliśmy u, de, u dentysty, chciałam powiedzieć, u weterynarza i wszystko ok jest.
Mm.
Ale my pójdziemy teraz do innego weterynarza, więc yy, będzie miał czyszczone dziąsełka. E, tata chce, tak, tak.
Tak, ja jeszcze.
Dziąsełka i więc jeszcze raz yy, też kawusie.
A co to tak chce?
To zawsze co za...
Jaką?
E,
Nie, drugą tę.
Ale jak się...
Drugą, drugą pozycję. No, trzeba na Boże Ciało podkurzać.
więc Beluś będzie miał kontrolę u weterynarza przed urlopem, żeby, żeby jechać spokojnie na urlop.
No. Znaczy zobacz, no ale zobaczymy w ogóle tego weterynarza przetestujemy.
Tak, nowego. Zobaczymy, co ten weterynarz e, powie. Ale jak ja byłam z nim, byliśmy z nim w, Pols- w Polsce, to nie, nie, nie miał nic stanu, stanu zapalnego e, dziąsełek, więc...
Nie, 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 nie.
Ale możliwe, że już mu kamień też tutaj narósł, może też dlatego, ale ja mu nie myję dziąsełek, tylko myję, myję mu te ząbki tutaj tak z przodu, tak delikatnie, nie, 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 nie naruszając nawet dziąsełek.
Mm.
Więc y, staram się to często, ale bardzo naprawdę delikatnie, że tam e, nic mu nie uszkadzam.
Patrzcie, co robi, co ona wyprawia.
Co ty robisz?
Co ona wyprawia.
No muszę kabel.
Co ty zrobisz?
Co ty kombinujesz?
Daj, mama ci pomoże, daj.
Kabel.
Zaraz cię...
Wtedy, kiedy mleko jest i zaraz wyleję. To jest mała. To poczekaj.
No wy nagrywać to po co mam wam?
Proszę, nie, nie przeszkadzasz. O. Ja taki specjalny koszyczek zakupiłam na wszystkie kable, bo przecież mamy tyle ładowarek od telefonu.
Nie, bo wy nagrywać.
Znaczy, no i zegarki teraz już mamy do ładowania.
I, pamię i pamiętam, jak Adam wszystkie mi tutaj kable wkładał, a ja później jak sprzątałam, mówię, Majka, a tak to mam koszyczek, wszystko do koszyczka idzie kulturalnie.
No, widzicie, tak kulturalnie, że wszystko poplątane.
Ja, ale ja zawijam. Dzieci wrzucają, nie zawijając. I tak później jest.
Dobra.
Każdy telefon, każda jakaś słuchawka.
Do, dobra.
A Waneska dzisiaj słuchawki wzięła do szkoły, wiesz o tym?
A, wzięła?
No bo ona na iPadzie, takie od Amelki dostała, bo ona na iPadzie
Które?
Mama, możesz mi tutaj podłączyć?
musi na słuchawkach y, uczyć się.
Mama, możesz mi...
Tak. I mówiła, że wszystkie dzieci mają...
Bo... O nie, nie wszystkie.
Y,
Dzisiaj nie mieli wszyscy.
ale nie, że większość dzieci ma te słuchawki bez kabli.
Bez kabli, po prostu jak ty masz i mama ma.
I ja, czekaj, ja do niej mówię, poczekaj, i ja do Waneski mówię, Waneska, ja mam takie słuchawki, bo ja nie używam, bo ja, jak kupiłam telefon, to dostałam yy, w gratisie.
Ale ty, ty, ale ty, ty masz, te twoje są. Mm. W gratisie.
E, a Waneska mu, a Waneska mówi, mamo, ja tych słuchawek nie chcę, ja nie muszę tak jak inne dzieci takie mieć.
Fajnie.
Mówi, ja po drugie będę się bała, że mi zginą, ja wolę mieć takie, mieć spokojną głowę, bo jak mi nie zginą, to nie będzie szkoda, tak? Tak powiedziałaś dzisiaj rano, nie? <laughs> Mówi, ja nie muszę mieć tak jak inne dzieci.
Bo tak to dostanę od was kartę.
<laughs>
No, a tak to nie dostaniesz karę i my smutni będziemy.
No bo takie słuchawki jak za osiemdziesiąt euro by ktoś ukradł i zginęły, no powiedzcie, która mama by nie byłaby smutna tyle, za tyle pieniędzy, żeby to zginęło. To co chcesz?
No ale wtedy to twój pomysł był, nie mój.
No proponowałam ci, ale ty nie chciałaś.
No właśnie.
No, ale ty nie chciałaś, nie?
To nie moja wina by była.
<laughs>
No widzicie, taka, taka rozmowa.
Co ty chcesz mleko, nie?
E, spienione mleko.
No więc Waneska wolała dmuchać na zimno e, i...
To nie jest spienione, a nie spienione.
No jak nie?
To to już nie umiesz czytać.
I, i nie wziąć tych słuchaweczek, tak Wanesko?
No ślepy jestem.
Wolałaś swoje, nie?
Te olej już, a nie, jeszcze nie. Mamę stresuje, mamę stresuje.
Nie, jeszcze nie wstawiłam. No właśnie.
<laughs> Wyskoczyła.
A ja wyjęłam taki, zakupiłam wcześniej na...
Kurczę, czy ty zakupiłeś, czy ja powiedziałem, żebyś kupiła?
Taka Maxie chyba.
Bo u nas tak, a tu się łyżka, a tu zaraz blat, tu się położyło, tu blat wyświniony, później tam się położyło.
No i ja to wyjęłam, bo jest zawsze schowane i mówię, no nie, to musi być cały czas na bieżąco tutaj. Wtedy kładzie się łyżeczkę, nie brudzi się.
O, obcieka to i to wrzucić albo do zmywarki, albo tak umyć.
Mm. Tak. W końcu <laughs> wyjęłam.
Więc dorosłaś do tego, widzę.
Tak, dorosłam do tego.
No, ty, która moja kawa w ogóle?
Mm, ta jest kawusia, bo moja jest ta.
No.
I tak czekam, bo jeszcze kalaf, brokuły są jeszcze nie za bardzo, bo kotleciki to chwila, moment, jak będą zrobione.
Czemu u ciebie jest, jest prawie same mleko?
Ja zobacz, ile prasowania mam. Jeszcze muszę zaraz pranko wstawić.
Pomieszaj mi.
A u mamy inaczej.
No bo tata ma inną.
Teraz wypukać?
A próbowałaś?
Nie.
No spróbuj.
Ktoś jeszcze chce, czy...
Też dobre.
Dobra, rzeczywiście.
Dobra, do widzenia. Ja tylko chciałem, żebyś spróbowała.
<laughs> No bo ja rzeczywiście, jak, jak weszłam na tą kawę, to tylko ten latte macchiato.
Ona jest dobra, już wczoraj też piłem.
Mm. A to tak widzisz, tak jest.
Latte kafe to masz.
Mm. Tak, latte cafe. Może ktoś z widzów ma jakiś pomysł, a czy pomysł? E, chcia...
Tylko nie pomysł, bo to są frytki.
e, nie pomysł, tylko mm, co by chciał, e,
Teraz się nie nagrywa.
Nagrywa się.
bo my nagrywamy, ale czasami nie mamy już czasami pomysłów, co tu nagrywać, e, jak nie ma takich podróży. Może ktoś chciałby coś e, nam podpowiedzieć, co byśmy mogli takiego nagrać, może coś pokazać tu w Niemczech, może kogoś coś interesuje, bo...
A ty, po, ty kopiujesz mój pomysł, tylko że ja to się kogoś zapytałem na, na Instagrama, kochana. I ci, co oglądają, to wiedzą, kogo się zapytałem na Instagrama. Nie będę tutaj...
Ale ja nic nie słyszałam.
No nie.
Bo nieraz tak jak ja nagrałem się, że po prostu dla nas pewne rzeczy tu są normalne, ale dla osób mieszkających na przykład w Polsce,
Mm. A nie tylko, gdzieś też w innych... E...
dobra, gdzieś w Australii, <laughs> to może być coś ciekawego, nie wiem, nie wiem, nic mi nie przychodzi akurat do głowy.
Nawet, a nawet. Bo nawet jakbyśmy czasami tak myślimy, a może pojedziemy tutaj, albo pojedziemy tu, a Adam na przykład proponuje, albo ja proponuję tu, nie, tam nic nie ma ciekawego, znów te same miejsce.
No dla, dla nas nie jest ciekawe.
Dla nas na przykład, ale może dla widzów by było ciekawe, bo my już jesteśmy jakby opatrzeni tym wszystkim, nie? I szukamy takich atrakcji.
My już jesteśmy znużeni, po prostu nas już wszystko nuży, no.
I szukamy takich atrakcji bardzo daleko, ale bardzo daleko to też <laughs> brak jest nam czasu, żeby gdzieś tak daleko
No.
Mogę cały czas
jechać, nie?
Dobra, kochana, ja muszę, kurczę, muszę baterię wymienić.
pracy.
Jaką baterię? A.
No w, ka w kamerze.
Co bebuś? No, trzeba mu karmę dosypać, bo całą karmę zjadł już.
No w ogóle trzeba gdzie kupić, bo Amazon coś ostatnio, ten tydzień to
Głodny.
No, zamówiliśmy karmę dla niego specjalną od, na kamienie, bo wiecie, że on miał operację i on e, kupuje karmę suchą na kamienie i mokrą.
jest masakra w ogóle. Już w samym tygodniu.
No ale niestety czekamy, miałaby przyjść dzisiaj i niestety dopiero w, e, w sobotę.
Poniedziałek. Poniedziałek, trzeci jest poniedziałek. No masakra, trzeba karmę kupić jeszcze.
To on się liże nogi, ciekawe czemu pies liże nogi.
Nie wiem, a, a właśnie wiecie czemu pies, pies a ja się kąpałem te, teraz.
Nie, ciekawe czemu pies nogi liże.
Może ładnie pachniesz.
No zobacz. <laughs> No to widzisz.
Muszę, muszę paznokcie pomalować.
Adam, to musisz zawczasu kupować tą karmę, dlatego że za bardzo nie chcę mu kupować taką w sklepie karmę. Niby staram się kupować taką też dobrą, ale jednak on musi, yy, no, na te kamienie.
Mm.
We Fressnapie jest jedna karma, ale on nie lubi jej. I on nie zje jej, ja ją wyrzucę.
Nie, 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 on, on tylko tego Hillsa lubi.
Mm.
On tylko tego Hillsa. A, a to on co teraz, gdzie my kupowaliśmy?
Mm.
Czy...
Którą?
No tą co teraz jej.
Mm, ja ją kupowałam, akurat my byliśmy w, w Lidlu, ale tak to w Fressnapie mu kupuję. A tak to w Lidlu, w Fressnapie mu kupuję, tak staram się, staram się kupować mu taką sto procent, żeby było.
To może jeszcze do Fressnappa podjechać gdzieś dzisiaj. A na jutro jest? Nie ma właśnie.
Nie, ja właśnie nie mam, bo, bo ty mówisz, miało dzisiaj być, ja nie kupowałam mu dużo.
No, bo miało dzisiaj być, no.
Mówię, po, po co mam kupić, jak Adam mi zamawia ile tych sztuk? dziesięć sztuk?
Eee, dwanaście tam jest.
dwanaście sztuk za pięćdziesiąt, pięćdziesiąt euro płacisz, nie?
Bo jest, no.
Za dwanaście sztuk.
No mniej, czterdzieści jeden, bo miałem Gutschein pięć euro.
O, no ale ogólnie pięćdziesiąt, więc tak, no, no niecałe pięćdziesiąt, więc ta karma jest drogo, drogo wychodzi za dwanaście puszek.
Nie, czterdzieści pięć, niecałe pięćdziesiąt. Nie jest tania.
No ale no niestety, <clears throat> żeby, żeby nie było powrotu, że wolę
No jakbyście chcieli...
No.
inwestować w tą karmę, żeby, nie?
No ale dobrze, że on lubi ją jeść, no.
A jak, ma, a jakbyście chcieli trzydzieści, to ile byście musieli zapłacić?
Tak, tak. No to więcej wtedy. Nie, bo jest, jest w opakowaniu tylko dwanaście, to mama by musiała tylko zamówić dwadzieścia cztery.
No. dwadzieścia cztery ewe- ewentualnie.
Nie, nie można tak, bo, bo oni w opakowaniu yy, wysyłają.
Minimum jest dwanaście i albo po prostu.
Minimum, minimum, no. Nie wiem, chyba że pojedynczo też można kupić, nie wiem.
Na pewno też chyba, nie?
Nie, nie, nie.
Nie idzie? Nie bawią się, tak? A jeszcze sucho trzeba Adaś mu kupić z Hillsa, bo ja mam z Royala.
Ale kurczę, nie ma małych paczek.
No to dużo kup, a mocno dużo jest?
To jest no dziesięć kilo.
Aż dziesięć kilo.
Przecież on będzie jadł ją dwa lata chyba.
A to, co my kupiłeś, to ten, to też chyba dziesięć kilo, nie?
No.
No, ja jeszcze ją mam, to spokojnie.
No to po co mam kupować, jak jeszcze jest?
Ale ja chcę na zmianę mu dać tego Royala i dawać Hillsa, żeby on suchą karmę miał taką rozmaiconą. Wiecie, jak to jest, żeby mu się nie znudziło. Tak jak ty byś cały czas sam jadł, nie wiem. Yy,
Kotlety miałem, a to ja mogę jeść.
<laughs> kotlety mielone, no właśnie.
Mogę jeść kotlety albo na obiad, albo na kanapkę z, z musztardą, mm, z cebulką, mm.
No. A dla pieska trzeba rozmaicać, dlatego już ci prosiłam wcześniej, żebyś zamówił z Hillsa. Wiesz, no nie, nie ma, ciężko jest dostać takie karmy dla takich małych piesków. Przeważnie to są zmywarki. E, przeważnie są takie duże e, karmy. To z Royala też mamy taką dziesięciokilową. Ale ja zamykam ją porządnie i wszystko później jest okej. Nic się nie dzieje. Powinni produkować dla takich małych piesków jak mamy też.
No, specjalnie.
Nie.
Chyba że no, ktoś nam zasponsoruje, jakiś producent.
A zmniejszę? Ale to nie ma.
Nie, jakiś ten przedstawiciel Hillsa do nas zadzwoni z, ze współpracą. Będziemy testować na Belusiu.
No.
Nie?
No, fajnie by było, jakby tak.
No dobra, kochani.
Bo tych karm jest bardzo dużo, tak my do Fresnapa pojedziemy albo do drugiego zoologicznego, nie?
Tak.
Ale takich właśnie na kamienie jest bardzo, bardzo mało. Jest tylko jeden rodzaj karmy na kamienie.
No.
Już obejechaliśmy w kilka tych Fresnapów i nie ma. Więc szkoda, że tylko jedną, jedną markę tylko yy, można zakupić. Że szkoda, że nie ma jakby większej możliwości.
Wiesz, po prostu mało psów na kamienie choruje i dlatego.
No albo też.
No i tak wygląda, tak wygląda ten nasz obiadek. Patrzcie, jak ładnie Gabi poukładała te kotleciki. Prawie jak jeden dla mnie, jeden cały kotlet wygląda.
<laughs>
Nie? Ale wiecie, jakie dobre są te ogórki? Gabi mnie opitoliła, muszę bardziej żywowo gadać.
Musimy, musimy, musimy te...
Tak? Bo ja jestem jakiś przymulony trochę.
Musimy znów zakupić, wiesz?
Ja bym tak sam, sam je jadł.
No to trzeba znów...
A już nie ma?
Nie, trzeba zakupić znów.
Nie, a bo ile one kosztują?
Kurczę, nie wiem.
Co tu kurde?
Cztery? Cztery euro, trzy, cztery chyba.
Mhm. Ale wiecie co mi się przypominają te kotlety? Jajka faszerowane na Sylwestra.
Słucham, co pan Amelia?
Po prostu...
Na Amazonie najładniejsze cukierki. Tak?
No i masz zamówione na Amazonie pięć sztuk.
Tak? Na Zalando i to taki babcinie.
Zamówiłem na Amazonie. Gdzie ja tu gadam? Na Amazonie zamówiłem, bo mi wysłał.
O Jezu.
Stielają tutaj! Kurczę, mało, że tu wrzeszczą, to jeszcze stielają.
Strzela, strzela.
No, zamówiłem jej, będą dziesiątego października, to za przyszły tydzień.
No bo Amelka tak czeka na, ostat...
Nie, za dwa tygodnie.
na ostatnią chwilę. A to tak wiecie, jak to jest.
Jaki?
Co?
Jaki?
Dziesiąty, nie w ten poniedziałek, następny.
Czekaj, Wanesko.
Chyba. E, przyjdą, przyjdzie pięć sukienek, bo ona kończy szkołę.
Tak, tak, to
No i to takie, taka ala studniówka, tak, coś takiego, tylko że to nie będzie studniówka.
Mogę tam przenieść?
O!
To jest tak?
Tata znalazłem.
Masz ogóreczki zanieść?
A jest tam deska?
Nie, nie musisz tak kłaść na tę
Skąd?
Ale nie deska.
serwetkę.
Nagle było.
Nie, na serwetkę kładziesz.
Mama, ja już tej deski, ale tej deski już
Następne się odkręciło może.
Bo już wyrzuciłam tą deskę.
w ogóle nie Ja wyrzuciłaś.
No ale widzicie, jaki u nas harmider.
No wyrzuciłam już tą deskę.
O czym ja mówiłem? O tym mówiłem, że zamówiłem na Amazonie. Zobaczymy, dopiero to przyjdzie za jakiś czas, więc no.
Bo Amelka sobie zażyczyła niebieską i...
Jasno niebieskie.
Jasno niebieską, ale nie, czasami jest tak, że rozmiarówki na przykład nie ma.
Ale wszystkie pięć są rozmiarówki. trzydzieści sześć i S K.
Jedną ładną znalazła, ale nie było rozmiarówki, nie Amelko, to możesz pokazać. Śliczna ta sukienka.
Nie ma.
Na Otto chyba, tak?
Nie no, dobra. No to.
No nie widzisz.
Teraz.
Ale co będziemy pokazywać, jak i tak jej nie kupi.
Ale będziemy sami dawać.
No, więc
Nie, tu wrzucę.
Ale mama, ja też, mama.
zamówienie złożone, zobaczymy.
Tu trochę wrzucimy już.
Mama, ja tylko, ma, mama, ja tylko, ma, mama.
Dobra, bo nie da się tu nagrywać normalnie. Tak, najpierw ten musisz włączyć.
Nie.
Amel, jak Waneska ten stół szykuje.
Nagrywa się. Się nagrywa.
Dobra.
Wszystko nagrywasz.
Się zepsuła huśtawka.
Nie huśtawka, tylko nogi odchodzą już, idą w swoją stronę. I teraz ja muszę coś zobaczyć, tylko tu trzeba odłączyć. Bo to jest taki pasek zabezpieczający. I uś, nie tu, yy, tu. I tutaj trzeba to zdemontować. Bo muszę huśtawkę położyć, kochani.
Wanesko?
Tak.
Stoi to jakoś?
Już przygotowałam ci szklaneczki.
Stoi.
Stoję, stoję.
Jest niewidzialna huśtawka.
A tu masz ten, jak to się mówi, te kółko.
Na czym to stoję?
Teraz zobaczymy, czy to znalazłem tą część, czy nie. Ile ty?
No i znalazłeś.
Szklaneczki już ci przygotowałam. Tak, wszystko porozkładaj tam.
Tam na dole jest.
Kurczę, a gdzie to, gdzie ty ją znalazłaś?
O Jezu.
Nie wiem. Ja się chuj... <laughs> Mama strzelają.
No ja najgorzej się boję smażyć, bo...
Ja mówię, że tu stwierają, no.
No to ja nie wiem, jak ja to znalazłam.
I tu jest, i tu są nóżki regulujące. No, w końcu. To są takie regulujące.
Ja nie wiem, jak to... Ale to tak, ja nie wiem, jak to znalazłam.
I co, ale znalazłeś, Adaś, ten, ten?
Nie, ja znalazłam.
No ja nie wiem, skąd ona to wyczesnęła.
Gdzie?
Nie wiem, ja to siedziałam i ja się tak bawiłam nogami.
Ciekawe.
I nagle, nagle słyszę takie siup.
Ło, rozwalił mi się jeden, ale nie widać.
No i ona jest fajna, bo ona może być na balkonie. To teraz...
Też tak się... No bo ty tak kręciłeś.
Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz trzeba zobaczyć. A.
Ojejku, ludzie strzelają.
Tutaj tą trzeba odkręcić.
O, ho, ho. O.
O. Jest gitara.
No bo ona tak się chipotała, prawda?
No ja też szklanki robię.
No. No i co? I trzeba ponownie zawiesić.
Przecież jest niewidzialna łóżka.
A jeszcze jedno, kochani, jak już do tej pory oglądacie, co trzeba zrobić?
Łapkę w górę.
Łapkę... Ale ty masz pazury.
No, długie ma, co?
Gdzie to jest?
Nie mam takich długich. Mi się bardzo szybko e, ten psują.
Regenerują.
Nie psują i to najbardziej na tym, na tym palcu.
No i teraz tak. Znowu zapinamy, bo jak się nie zapnie, to z tą huśtawką.
Ona wtedy lata cała.
No.
No.
No i wyszły mi tak kotleciki.
O. I w
Uuu, oh my god.
Mm.
końcu...
Jak ładnie dzisiaj będziemy tak jeść. Jak na weekend, nie?
A wiecie co, ja nie rozumiem dziewczyn, co kupują, kupują, robią sobie pazury za trzydzieści pięćdziesiąt euro.
Mama, ja się zrobię.
A pazury non stop rosną.
Widzicie, jak Amelka, Waneska mi bardzo pomaga, nie Wanesko?
Ja też pomogłam.
Mama, ja tutaj siedzę.
A ty siedzisz tutaj? Ty, ty wszędzie siedzisz.
No. Tak. Albo siedzi tu, albo w Amelię pod... wywala, co?
A ja zawsze mało...
No i całe szczęście to są dla nas. O.
A ja ten, bo Amelka lubi niemieckie.
Tata!
Amelka lubi niemieckie, nie?
Tak się bawię.
A my lubimy polskie. A Waneska też lubi polskie. Nie?
Niedobre.
Fajne.
Chcesz ogóreczka?
Takie solone. Mm.
Chcesz?
Nie, zasolono.
Nie?
Dobra, kochani.
Jaki ob... Ale jaki obiad, jak w niedzielę.
Na razie przerywamy vloga.
No właśnie, ja,
Chwilowo będzie tu zaraz reklama na pewno.
ja właśnie powiedziałam, że je...
Z, pod, z podpaskami, bez skrzydełek. Masz podpaski?
Nie, ja już... Nie, bo już na, na razie nie potrzebuję, ale jak...
Ja potrzebuję...
Tak?
Też pod...
Musimy, musimy do D M-u jechać.
<laughs> Teraz ty potrzebujesz.
Ale nie ma ze skrzydełkami.
I co wtedy zrobisz?
Te ze skrzydełkami już odleciały do ciepłych krajów.
Mm, zobacz, tato. Mhm.
Ale
To jedziemy, mama, do D M-u?
Mm.
nie ma czasu.
No i dobra.
Mm. Żegnamy się.
Bo tutaj stygnie. Żarcie.
Mm.
Żarcie. O już, już, Gabi, już wystarczy ci tych ziemniaczków.
Ale dobrze.
No i to jest mój taki obiadek, ale ja tak zawsze jem mało obiadu.
Co dobre? No dobre są te kotlety. Jadłaś jajka faszerowane?
No, a mówiłaś.
Te w skorupce? Lubisz je przecież.
A mówiłaś, mama.
Pamiętasz? To jest tak samo, tylko co tu jeszcze dodajesz do tych jajek? Ser.
Mm, ser, szczypiorek, sól, pieprz, majonez i jedno, i jedno jajko, a i dwie łyżki bułki tartej.
Ser. No właśnie. No, a majonezu nie... No. No.
I to wszystko. Widzisz, jak ci smakują? Cieszę się.
Bo jajka faszerowane trochę inaczej, nie ma aż tak, takiego bogactwa.
Mm. Zobacz, jak ładnie ja sobie nałożyłam. Mm-hmm.
Zielono po prostu.
Zielono. Mm.
Dobra. Smacznego, tak, Vanessa?
Mm, a powiem ci, lepsze mi wyszły.
Ej! Mat, musisz mi się jeszcze podpisać, bo ja jadę do Bonn.
Mama, jak twój talerz wygląda? Co to bon?
Po co do bon?
No, yy, z klasą.
Na wycieczkę.
Jeszcze gdzieś jedziesz?
Ale tylko na jeden dzień. Na dziewiątą mamy wtedy tam, na dziewiątą trzydzieści, nie jedziemy.
Pociągiem?
Nie, autobus. I wiesz, kto nas odbiera?
No.
Mm?
Bundeswehr.
Że co?
Bundeswehr.
Wojsko?
Tak? A czemu?
Nie wiem.
Żołnierze odbierają.
Tak?
No i zna znajdzie się gdzieś w Ukrainie.
Melia! Nie, Melia!
Nie, i jedziemy dwie godziny do Bonn. Nie, a że się nie opłaca tak ten, ten. Nie, bo cztery godziny tak jak będziemy jechać w tej we w to.
Melia, wiesz co, zabierz...
Mm, Waneska, poczekaj. I ym, ten, bo tam będziemy mieli taki, pójdziemy do muzeum albo coś tam, nie wiem, tam.
Nie przerywaj, nie wolno, nieładnie. Mhm.
I musi, wiecie co? Pani wymyśliła, że będziemy jedenaście kilometrów szli tam z, z miast w mieście i że
Mm.
Fajna wycieczka.
ka- nie, i każdy musi jakąś prezentację o jakimś tam budynku ten. I musimy prezentację zrobić, no.
<laughs> Zrobić.
I musimy przedstawić.
I za to dajcie łapkę. O, kciuka.
Niech tam już tak nie chce. Jeszcze z dwoma innymi klasami jedziemy.
Fajnie będzie.
Nie, te, te dwie klasy.
Jeszcze taki upał, żeby był tak trzydzieści pięć stopni.
No.
Nie, mam nadzieję, że tam będzie ładna.
Żeby te wasze podkłady na twarzy stopniały. I jak Dracula.
Nie, mam nadzieję, że będzie ładna pogoda, bo będziemy tam piknikować.
Hmm.
No.
I o dziewiętnastej musisz mnie to odebrać.
Tata, obiad ci stygnie.
Gdzie? Z Bonn?
Nie, tu, w szkole.
No. No to te, to te, jak siedemnaście, jedenaście, ile tam zrobisz kilometrów?
Ja jadę...
jedenaście kilometrów to sobie już na piechotę tu przyjdziesz.
A weź ty nie jesz obiadu? Stygnie ci.
Nie, ja, ja, ja już zjadłem.
Tata już zjadł.
Ale powiem ci, tych kotletów za mało zrobiłam, że jakie dobre, nawet.
Ja jadę z tobą, Melia.
To wiesz co, jak za mało, to ja już sobie te dwa biorę.
Nawet, nawet na jeszcze jeden mój jest, na kolację.
Ale? Nie,
Melia, Melia.
Ty chcesz?
ale to jest jeden.
Hmm?
Jaki jeden?
Widzisz, mama musi... Przepraszam.
To mama, podzielimy się.
Ja nie wiem czemu stwierdziłaś, że pięć jajek. Jakiś taki limit. Mamy pełno jajek, to ty pięć jajek.
Jejku. No to zrobię jeszcze raz obiadek z jajeczek.
Ale te ziemniaki
Więc dobrze.
No to co, czy...
nie mają smaku.
Gabi.
Nie.
Co?
Za mało posoliłam.
No mało soliłaś, ja wiedziałem ile soliłaś, ale już się nie odzywałem.
Mało posoliłaś ziemniaki. Widzisz, jak każdemu kotlety poznikała, <laughs> że każdy kłócił o kotlety.
Dobra, kochanie, bo my sobie tak możemy gadać, a ja nic nie zjem. Dobra.
Dosia!
No i tak dobrze wyglądasz. <laughs>
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm